Czy wiedziałeś, że 80% tego, czego kobiety naprawdę pragną, nigdy nie poproszą o to wprost? To prawda. Zrozumienie tych niewypowiedzianych pragnień może zmienić zasady gry. W tym filmie ujawnię 7 rzeczy, które kobiety kochają, a które wykonuje tylko 1% mężczyzn. I uwierz mi, szósta z nich cię zaskoczy. Koniecznie oglądaj do końca, bo czekają cię zaawansowane wskazówki, których nie chcesz przegapić. Bez zbędnych wstępów przejdźmy do rzeczy. Zacznijmy od nieprzewidywalności. Wyobraź sobie spotkanie z facetem, który zawsze robi te same rzeczy. Zabiera cię w te same miejsca i mówi te same kwestie. Nudne, prawda? Kobiety pragną emocji i pasji. Facet, który jest nieprzewidywalny, budzi silne emocje i trzyma ją w napięciu. Pomyśl o Marku, moim znajomym. Zawsze zabierał swoje randki do tej samej restauracji. Pewnego dnia postanowił to zmienić. Zamiast kolacji zabrał swoją dziewczynę na spontaniczną wycieczkę do małego miasteczka w pobliżu. Randka była wielkim sukcesem. Uwielbiała przygodę i to wywołało nowy poziom ekscytacji w ich relacji. Nie bądź przewidywalny. Planuj niespodzianki, zmieniaj rutyny i trzymaj ją w niepewności. Ta nieprzewidywalność sprawi, że będziesz bardziej pociągający i utrzymasz jej zainteresowanie. Następnie przejdźmy do słuchania, ale nie byle jakiego, aktywnego słuchania. Kobiety uwielbiają rozmawiać i chcą być wysłuchane. Większość facetów angażuje się tylko w bierne słuchanie. Udają, że słuchają, nie zwracając naprawdę uwagi. Aktywne słuchanie polega na pełnym skupieniu, zrozumieniu, reagowaniu i zapamiętywaniu tego, co ona mówi. Pamiętam Johna, który zawsze był tym, do którego kobiety przychodziły z problemami. Dlaczego? Bo słuchał. Nie tylko kiwał głową, zadawał pytania, patrzył w oczy i wykazywał prawdziwe zainteresowanie. Kobiety uważały go za nieodpartego, bo sprawiał, że czuły się wartościowe i zrozumiane. Badania z Journal of Social and Personal Relationships pokazują, że aktywne słuchanie może znacznie poprawić satysfakcję w związku. Więc następnym razem, gdy będziesz rozmawiać, odłóż rozpraszacze i naprawdę się zaangażuj. Zaskoczy cię, jak bardzo to cię uatrakcyjni. Skomentuj poniżej swoje przemyślenia na temat aktywnego słuchania. Czy próbowałeś tego wcześniej? Trzeci punkt to równoważenie szacunku z odwagą. Bycie zbyt uprzejmym czasami może być wyłączeniem. Kobiety doceniają facetów, którzy dobrze je traktują, ale lubią też trochę odwagi i zabawy. Znałem faceta o imieniu Tom, który zawsze traktował swoje randki jak królowe. Choć to brzmi świetnie, często kończyło się to w strefie przyjaciela. Wtedy nauczył się być trochę bardziej zabawny i śmiały. Zaczął delikatnie się droczyć i podejmować odważne kroki, a nagle kobiety widziały go jako coś więcej niż tylko miłego gościa.
Klucz tkwi w tym, by ją szanować, ale także pokazać, że jesteś pewny siebie i asertywny. Nie bój się zrobić kroku naprzód, ani droczyć się z nią w żartobliwy sposób. Ta równowaga jest kluczowa w budowaniu atrakcyjności. Subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, aby uzyskać więcej informacji o tym, jak balansować szacunek i odwagę w swoich interakcjach. Teraz porozmawiajmy o wyglądzie. Kobiety wkładają dużo wysiłku w to, aby wyglądać dobrze i doceniają, gdy mężczyźni robią to samo. Dobrze się ubrać to nie kwestia drogich ubrań, ale prezentowania się schludnie i stylowo. Pomyśl o Stevanie, który kiedyś nosił casualowe, niechlujne ubrania. Postanowił odświeżyć swoją garderobę, inwestując w kilka dobrze dobranych, stylowych elementów. Różnica była niesamowita. Kobiety zaczęły go bardziej zauważać, a on sam poczuł się pewniej. Według badań z Journal of Fashion Marketing and Management, dobrze dobrany strój może znacząco wpłynąć na postrzeganie atrakcyjności. Więc zwracaj uwagę na swój wygląd. To łatwy sposób na podniesienie swojej atrakcyjności. Kobiety kochają faceta, który przejmuje inicjatywę. Nie oznacza to bycia kontrolującym, ale wykazywanie się pewnością i podejmowanie decyzji. Wyobraź sobie, że jesteś na randce, a dziewczyna pyta, gdzie usiąść. Zamiast pytać ją z powrotem, pewnie mówisz: usiądźmy tam. Ten mały gest pokazuje, że potrafisz przejąć inicjatywę i podejmować decyzje. Kobiety są przyciągane do mężczyzn, którzy potrafią prowadzić i radzić sobie z sytuacjami z łatwością. Następnym razem, gdy będziesz na randce, przejmij inicjatywę. To prosty, ale potężny sposób na zwiększenie swojej atrakcyjności. Jeśli podobają Ci się te wskazówki, udostępnij ten film znajomemu, który może z nich skorzystać. To może Cię zaskoczyć, ale jednym z głównych pragnień kobiet jest facet, który lubi dawać oralną przyjemność. Nie chodzi tylko o kilka minut przed seksem, ale o skupienie się na jej satysfakcji bez pośpiechu. Mój znajomy Mike kiedyś myślał, że wystarczy kilka minut oralnych pieszczot przed seksem. Potem postanowił naprawdę poświęcić na to czas, skupiając się całkowicie na przyjemności swojej partnerki. Różnica była niesamowita. Jego partnerka stała się bardziej namiętna i zadowolona. Kobiety chcą czuć się uwielbiane i pożądane. Poświęcanie czasu na zapewnienie jej satysfakcji może zrobić ogromną różnicę w twoim związku. Jeśli uważasz te wskazówki za przydatne, nie zapomnij kliknąć przycisku „Lubię to”. To naprawdę pomaga kanałowi. Na koniec porozmawiajmy o stawianiu granic. Kobiety często testują facetów, aby sprawdzić, czy mogą przesunąć ich granice. Faceci, którzy zgadzają się na wszystko, mogą wyjść na zbyt uległych. Ważne jest, aby wiedzieć, kiedy powiedzieć nie.
Dave zawsze mówił tak na wszystko, o co prosiła jego dziewczyna, bez względu na to, jak nierozsądne to było. W końcu straciła do niego szacunek. Nauczył się stawiać granice i mówić nie, kiedy trzeba. Ku jego zaskoczeniu jego dziewczyna zaczęła bardziej go szanować i uznawać za bardziej atrakcyjnego. Kobiety doceniają facetów, którzy są mili, ale także stanowczy. Pokazuje to, że cenisz siebie i nie zrezygnujesz ze swoich zasad. Ta równowaga między byciem uległym a asertywnym jest kluczem do utrzymania szacunku i atrakcyjności. Opanowanie tych zachowań może wyróżnić cię spośród 99% mężczyzn i uczynić cię nieodparcie atrakcyjnym dla kobiet. Zrozumienie i zastosowanie tych wskazówek pozwoli ci naprawdę zdobyć serce kobiety. Jeśli chcesz dalej się rozwijać i odkryć bardziej zaawansowane techniki, obejrzyj następny film na ekranie. Do zobaczenia.